Siema, pedały. Ej, nie będę oszukiwał, nie? Dzisiaj wstałem lewą nogą. I trochę mnie to wkurwia, nie? Nie, ja muszę ściszyć słuchawki. Dzisiaj naprawdę myślałem, że nie wstanę, kurwa, nie? Skurwiel, skurwiel sąsiad, sąsiad skurwiel. Yy, jebana kurwa szmata pierdolona. Mam nadzieję, że w tej chwili mnie słyszę, mam otwarte okno. Dziękuję, Gracuś Waleczny! Widzę to, widzę to, ty skurwysynie. Yo!
System od
Przegłos? Serio? Nie, spierdalaj, na pewno nie ma przegłosu. Dobra, sprawdzam to. Jeżeli jest przegłos, to dumam ci starą, dobra? Serio? Nie, spierdalaj. Yy, przygotuj mamę, nie? Wracając do tego czatu. Tu powinien być czat, nie? Po prawej. Nie widzę tego, co tam jest napisane. Czat w tej transmisji na żywo jest wyłączony. Okej, to jest ciekawa, kurwa. Yy, no, ciekawa, kurwa, teoria, bo ja widzę ten czat, kurwa, on tu jest. Także dzisiaj se streamka, później co dzisiaj będziemy robić? To co kurwa zawsze. Nic. Mam nadzieję, że satysfakcjonuje was kurwa ten e, wszelaki dobór materiału, który dzisiaj dla was przygotowałem na moje urodziny. E, tak naprawdę to...
Baba Booey.
O kur...
Najlepszego stara ruro towarowy znak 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 towarowy.
Spierdino. Dziękuję, dziękuję Nitka, Nitka, Nitka za pięć złotych, kurwa. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, to nie pięć, kurwa, spokój się. No dobra, ale ten znak towarowy i ty jesteś kurwa normalny? Ej, jeszcze raz ktoś znak towarowy wyśle i mu kurwa zrucha matkę, nie? O kurwa! Wyjebie mi komputer. Halo? O! Włączyłem Vegas. Ile na karku będzie? Z dzisiu, z dzisiu. Kobiety się o wiek nie pyta, a facetów tym bardziej. Ogólnie po dwudziestym piątym roku życia, po dwudziestym roku życia nie pytasz o wiek, kurwa, nie? Jak słyszysz, że plus dwadzieścia, to nie pytaj, kurwa, najlepiej. Yy, kto ile ma lat. Bo po pierwsze, będzie na ciebie patrzył spod byka, a po drugie, już jesteś na jego celowniku, że...
Baba Booey.
Pypy.
Dobra, Nitka wypierdala. Yy, i najgorsze jest to, wiesz co, Nitka? Szczurze pierdolony, że nie mam ustawionego, bo mam nowy komputer, no już mówiłem na ostatnim streamie, ale mam nowy komputer i nie mam, kurwo, za przeproszeniem, ciasna własna, nie mam skrótu klawiszowego, który by wypierdolił jakby donate'a, w sensie, że mogę go przerwać. Poczekaj, zaraz. A, bo jestem... Dobra, jestem pierdolnięty, już mam to, mam to już, kurwa, no chuj ty coś czekasz. Ej, dobra, kurwa, to jest jakiś... A jest, dobra, zamknij pizdę, kurwa. Siema, Skibuś, najlepszego. Słuchaj, pizdę mogę wsadzić się słowo. Wysyłaj, kurwa, donate, bo ja, kurwa, nie jestem tu na darmo też, tak? <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Że, że jesteście zadowoleni z takiego planu?
Baba Booey.
O ja pierdolę.
Wszystkiego najlepszego na życiu masz okładkę.
Dobra, sprawdzam to, czy to działa. <laughs> Nie, on gada dalej!
Swe majestatyczne jestestwo i p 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 p.
Kurwo, szmato dziw... Ty, dobra. Ej, kurwa, ile? Zaraz kończymy tego streama.
Baba Booey.
Ktoś się pytał, ile y, na liczniku. To, znaczy ja wiem, że większość ludzi prawdopodobnie wie, ile mam na liczniku, tym bardziej, że już powiedziałem dzisiaj, jaki jestem rocznik przed chwilą, ale nie i tak, zrobimy kurwa ten. Dobra, to może inaczej. Na ile wyglądam? O, zróbmy tak, na ile wyglądam lat?
A ty masz dwadzieścia pięć i wyglądasz jak P D F? Zeselowany. Zaraz się kurwa pogniewamy, nie? Ta dycha kurwa naprawdę nic dla mnie nie znaczy, pamiętaj. <laughs> Ja też wyglądam strasznie młodo, mam osiemnaście lat, a ludzie dają mi trzynaście. Sosia. Wnioskujesz, że jesteś kobietą, gdyż masz Sosia, kurwa, nick. Raczej chłop by se nie dał, kurwa, niku Sosia. E, ogólnie baby mają gorzej. Baby mają w chuj gorzej, bo bez makijażu, znaczy w chuj gorzej, właściwie w chuj lepiej, bo bez makijażu mm, zawsze jest dycha mniej, nie? Zawsze dychę, kurwa, jak masz osiemnaście lat, zmyjesz makijaż, masz kurwa osiem, więc to jest naprawdę też duży plus <laughs> dla niektórych youtuberów. <laughs> Siema Skiba, niczego ci nie życzę, bo nie masz urodzin. Azbestowa. Również ci niczego nie życzę, życzę ci niczego, kurwa, bo również nie masz urodzin, kurwa, no. I co? Wypierdalaj! E, I jedna widzka napisała do mnie na Instagramie, że chciałaby się tam dograć do tego, chciała, żebym ja się dograł do jakichś tam y, życzeń y, urodzinowych, nieważne. Nie będę mówił tutaj, bo jeszcze kurwa i, i będzie to oglądać osoba, która ma o tym nie wiedzieć. E, no i zapomniałem. <laughs> Jak Skiba dostanie tysiąc złotych, to chyba na zawał, jak Skibuś mówi, że pięćdziesiąt to za dużo. Nie no, słuchaj, Oblivion, kurwa, była ta taka fruzia, to jest kurwa legendarna widzka. Nie pamiętam, ale ona jednego dnia chyba z dwa koła mi wysłała i, i nie, że je, jeden duży ten donate, tylko tak ciągiem i ogólnie to ja nie lubię kurwa dostawać takich ogromnych sum. Po pierwsze mam przerwane potem w zusie, a po drugie kurwa yy, strasznie mi źle, że kurwa ktoś wypierdolił taką sumę, że za ta dwa koła se możesz kurwa, nie wiem, kupić zajebistą sokowirówkę, <laughs> kurwa, a, a wydajesz na jakiegoś youtubera, ale
Jeszcze raz sorki za pytanie o Twitch.
spierdalaj! Dobra? Czysty węgiel? Dobra, skąd wy mnie kurwa znajdujecie na tym pierdolonym Steamie? Wypierdalam Steama teraz w tym momencie i już nikt kurwa... Ej, dobra, wypierdalaj, ja mam cały czas teraz zaproszenia do znajomych, no wy kurwy, nie? Skiba, zostawiłem ci prezent urodzinowy w majtach twojej starej. Oj, chłopie, mam nadzieję, że to jest kurwa pieniądze tam zostawiłeś kurwa jakieś, bo, bo... Za takie teksty możesz mi obrażać starą, ale tylko i wyłącznie jeżeli wyślesz to w donajcie, nie? <laughs> Ej, dobra, wy jesteście spierdoleni jak chuj, nie? Czemu wy mnie dodajecie do znajomych? Ile mam zaproszeń? sześćdziesiąt trzy. Czekoladka. Czekoladka mnie kurwa dodała, rozumiecie? Wiadomo.
Baba Booey.
Kurwa, ile was jest?
Najlepszego Skiba, zdrowia, szczęścia, pomarańczy, bambel na
Spierdalaj z tym bumblem, kurwa, chuj mnie ten człowiek obchodzi. Nie, także nie możecie już spierdolić tego streama, bo kurwa nie zobaczycie, bo nie wiecie kiedy z- zakończę streama. Może teraz, może za dwie godziny, może wypierdolę w kamerę i się kurwa pożegnamy. Nie wiadomo. A może za kurwa, może to jest przedłużany, kurwa, i będzie trwał miesiąc. Nie wiadomo. Siema Skiba, moja mama potrzebuje pieniążki na reanimację ręki. Czy mógłbyś może w następnym odcinku podpromować zbiórkę? Słuchaj.
Jakbym mógł, to bym ją kurwa tę rękę zlizał i naprawił. Nie wiem, jakbym miała połamaną, połamaną, połamaną rękę, to bym ją ułamał w drugą stronę. Nie no, żartuję oczywiście. Dla ludzi, których nie było, no muszą dziwnie to kurwa, y, dziwnie to na pewno odebrali, to co właśnie powiedziałem, ale chuj to obchodzi, no. Prawdopodobnie, ja już to, nie, ja to mówię co, co, co ten, co, co stream, ale moment, w którym kurwa mnie ktoś pozwie do sądu, wszystkie moje streamy, które kurwa tutaj są, to jest taki materiał dowodowy wyrwany z kontekstu. Jak ktoś to wyrwie z kontekstu, to jest koniec. Oby Fruzia przyszła? Pff, oby kurwa nie przyszła, bo szczerze mówię, dobra, robimy tak, robimy tak. Fruzia przychodzi, kończymy streama. O, dobra? <clears throat> Zajdziesz mi z psem. Uwaga! Jak się czujesz? Syn Pudziana. Ja się czuję, mówię, dzisiaj wstałem lewą nogą. Strasznie jakoś mnie kurwa, naprawdę, tak mi się kurwa nic nie chciało. Z samego rana skurwiel, jak już mówiłem, skurwiel, sąsiad pierdolony, z góry kurwa cwel. Mam nadzieję, że to słyszy. Y, jaki mamy kurwa dzień, dzień tygodnia? Sobotę. Czy w sobotę ludzie pracują? Pewnie, ale kurwa nie od ósmej do trzynastej. Bo chłop nakurwiał wiertarą od ósmej do trzynastej dzisiaj. Ja myślałem, że ja wybuchnę kurwa w tym domu, nie? I ja zasnąłem o czwartej, więc ja spałem ogólnie cztery godziny.
Baba Booey.
Ten mikrofon, mój misiaczku drogi, może to się pokaże, może nie. E, widzisz tu taką część? <laughs> To jest wkład od długopisu. <laughs> I ten wkład od długopisu, jak widzisz, jest tutaj włożony. <laughs> Tam, gdzie powinna być śrubka, bo ona pękła. Ona pękła, ta śrubka. I mój <laughs> mikrofon jest na
Baba Booey.
Życzę najlepszego Skiba tego typu od.
wkładkę od długopisu, kurwa. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, no on nie ma wieczka. Trzecia rzecz jest taka, że on ma... Ja wcześniej, to już akurat zażegnałem ten problem, bo kupiłem nowy, ale wcześniej ten statyw, no jest przytwierdzony do biurka, no do czegoś kurwa musi. E, I wcześniej <laughs> też mi się ułamał jakby koniec tego statywu, że on się łamał, kurwa. I ja wjechałem w środek długopis i podważyłem po długopis i za... <laughs> przykręciłem długopis do tego statywu. <laughs> Ja był, to był długopis, a tu kurwa wkład do długopisu tego samego, kurwa. <laughs> I generalnie mój mikrofon jest na długopis, kurwa, nie? Tak samo miałem z telefonem, nie? Że miałem cały rozjebany telefon. Kurwa, bateria w sekundę z, yy, tego. W sekundę znikała. Cały kurwa
Baba Booey.
Wszystkiego najlepszego Skiba.
pęknięty. Dziękuję Pazdan za dyszkę. I kurwa, ten telefon, nie wiem, użytkowałem go jeszcze z rok w takim stanie, jaki był, kurwa. Po prostu działał na tyle, co potrzebowałem, kurwa. No to mówię, chuj, nie kupuję nowego, nie? Kiedy film z Isaaca? Chuj cię to obchodzi. Może w następnym tygodniu, może za dwa tygodnie. Chuj cię to obchodzi, kurwa. Nie, no pewnie za dwa tygodnie, ale to będzie raczej ostatni odcinek, bo już nie mam materiałów. Dobra, Blandero. Nie, kurwa, Zdezel, nie ostrzegaj, nie ostrzegaj go. Wypier... Wyciszam cię, kurwa, na pięć minut.
Blandero, blendero, chuj ci w dupę, kurwa. Ale w repo nie ma kasyna, co sprawia, że letter. Ale poczekaj, to modyfikacje wlecą. Takie kasynko tam wpada, że będziesz miał, kurwa, koło, pokera, jokera, kurwa. Prym, tym, tym, kurwa, trzy cytrynki. Wszystko będzie, zobaczysz.